Witam Was na portalu HelloZdrowie. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Idziecie do sklepu, chcecie świadomie dokonać zakupu, bierzecie produkt do ręki, odwracacie, czytacie etykietę i no właśnie, i jeden wielki klops. Ale spokojnie, jak czytać prawidłowo i mądrze etykiety, o tym opowie nam Agnieszka Pocztarska. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Bo to jest sztuka mądrze czytać etykiety i rozumieć, co tam jest napisane.
No przede wszystkim trzeba rozumieć, tak? Bo zacznijmy od tego, że to, co jemy i to, co kupujemy, jest nieodzowną częścią naszego życia. I trzeba do tego podchodzić bardzo świadomie i bardzo mądrze, czyli właśnie rozumieć to, co jest na tych etykietach, bo te produkty, które możemy kupić w sklepie, bardzo często kryją niespodzianki, które nie powinniśmy wprowadzać do naszego organizmu.
To jakie najczęściej my popełniamy błędy, kupując jakiś produkt, nie zdając sobie sprawy z tego, że to, co tu jest napisane, bardzo nam może zaszkodzić.
Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na to, żeby jak najmniej kupować rzeczy przetworzonych, czyli takich gotowych. Ja wiem, że mamy ochotę na pierogi i wtedy idziemy do sklepu i kupujemy te pierogi. Natomiast tam jest mnóstwo składników, które najczęściej nie znajdują się w tych pierogach, takich domowych, z domowym składem. I dlatego lepiej jest kupić albo w jakimś rzemieślniczym sklepie te pierogi, albo zrobić je po prostu samemu, ponieważ producenci po to, żeby produkty dłużej leżały na półkach, albo żeby ładniej wyglądały, dokładają do tych produktów zbędne składniki, które później negatywnie wpływają na nasze zdrowie, a tego pożywienia dostarczamy organizmowi bardzo dużo, więc jeśli co rusz będziemy jeść niezdrowo, to ten organizm za chwilę da nam znać, że coś jest nie tak.
To na jakie składniki powinniśmy najbardziej zwrócić uwagę?
Powinniśmy wyeliminować przede wszystkim cukier. Musimy zdać sobie sprawę z tego, że w tych takich produktach kupowanych w sklepie miesięcznie spożywamy 3,5 kg cukru i my o tym nie wiemy, bo
Ja od razu tylko podpowiem, 3,5 kg cukru. Wyobraźcie sobie 3 po prostu opakowania cukru i jeszcze połowa do tego.
kilogramowe
To jest naprawdę bardzo dużo.
to jest bardzo dużo.
A nam się bardzo często wydaje, że my ten cukier ograniczamy i go w ogóle nie jemy świadomie, tak?
Ale oczywiście, tak, ale kupujemy jogurty owocowe, a przecież wystarczy kupić jogurt naturalny i dodać swoje ulubione owoce. Kupujemy gotowe sosy do spaghetti czy jakiekolwiek inny i tam znowu jest bardzo dużo tego cukru, a wystarczy naprawdę zrobić raz na 2 dni gotowy sos w domu i później dodawać do swoich ulubionych makaronów pełnoziarnistych albo kasz i mamy zdrowe, wartościowe posiłki.
Wyeliminujmy sól z naszej diety i to też znowu należy sprawdzać na etykietach produktów, żeby tej soli było jak najmniej.
Agnieszko, gdybyśmy miały dać top 5 wskazówek, jak czytać etykiety, to co by to było?
Przede wszystkim zwracamy uwagę na długość składu, czyli im krótszy, tym lepszy.
Mhm.
Musimy pamiętać o tym, że kolejność składników podana na etykiecie jest w kolejności malejącej, czyli tego składnika, który jest pierwszy, jest najwięcej w danym produkcie. Czyli jeśli na przykład na pierwszych trzech znajduje się cukier, no to już wiemy, że tego cukru jest bardzo, bardzo dużo. Ostatnio analizowaliśmy sos w proszku bardzo znanej marki i mimo tego, że było na etykiecie napisane naturalny sos, naturalne składniki.
Naturalne składniki. Mhm.
Oczywiście, no cukier jest naturalnym składnikiem, oczywiście zgodzę się, natomiast w sosie bolognese my w domu nie dodajemy najwięcej cukru.
No właściwie w ogóle nie ma takiej potrzeby, no.
W ogóle, no można, bo pomidory mogą być zbyt, tak, pół łyżeczki, tak.
Tak, no, pół łyżeczki troszeczkę, no. No wielki garnek.
Natomiast jeśli mamy w produkcie składnik naturalny cukier na pierwszym miejscu, to już to powinno zwrócić naszą uwagę. Te składy powinny być jak najkrótsze, naprawdę takie domowe.
Mhm.
Zwróćmy uwagę na to, czy właśnie do pierogów dodajemy barwniki. No nie dodajemy barwników, albo właśnie do sosów nie dodajemy mnóstwo konserwantów. Ja wiem, że ten sos na półce stoi bardzo długi czas i dlatego ten konserwant jest dodany, ale dlatego też możemy taki sos zrobić w domu i sami wiemy, co do tego produktu wkładamy, jakie składniki są i jakby na tym powinniśmy się skupić.
Mhm.
I jeszcze jeden produkt, który po prostu jest, mamy zawsze lawinę pytań o ten produkt, czyli jogurty owocowe, o których już wspomniałam.
Mhm.
Ponieważ wszyscy lubimy zjeść jogurt truskawkowy, ale w tych jogurtach jest bardzo dużo zbędnych składników i jest bardzo dużo cukru, bo oprócz tego, że w owocach jest cukier, to jeszcze producenci dodają ten cukier do składu, no i z tego robi się już olbrzymia ilość tego cukru, który codziennie dokładamy do naszego pożywienia.
Mhm. Tym bardziej, że z jogurtami smakowymi jest problem, bo są jogurty truskawkowe i jogurty o smaku truskawkowym.
I o smaku, tak, oczywiście, że tak. Więc tego, jak zwrócimy uwagę na etykietę i zwrócimy uwagę, ile tego owocu jest w tym składzie, to też czasami się można złapać za głowę, bo tego owocu jest na przykład, nie wiem, 1% albo 2% i on jest naprawdę gdzieś tam na szarym końcu.
Mhm.
Powinniśmy też porównywać produkty między sobą, wartości odżywcze, dwa produkty, nie wiem, jogurty stoją obok siebie, nawet te owocowe.
Mhm.
W jednym ten skład może być bardzo dobry i tego cukru może na przykład nie być dodanego, a drugi może mieć bardzo zły skład.
Mhm.
I mimo tego, że z etykiety krzyczy na nas kolorowy misio, który zachęca do tego, żeby jogurt ten był kupiony. Trzeba naprawdę wziąć te etykiety, porównać i zrobić sobie listę produktów, które spożywamy na co dzień i które powinny być w naszej lodówce i później po prostu do nich wracać. Jeśli robimy zawsze szybko zakupy i nie mamy na to czasu, to wybierać te produkty, które są sprawdzone, które po prostu wiemy, że mają dobry skład.